Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich 30 stycznia w czwartą niedzielę zwykłą w ciągu roku. Usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Jest to rozdział 4, wersety od 21 do 30. Posłuchajmy. Kiedy Jeszua przyszedł do Nazaret, przemówił do ludu w synagodze. Dziś, tak jak słyszeliście w czytaniu, wypełnił się ten fragment Tanach. Wszyscy mówili o nim dobrze i zdumiewali się, że tak zaskakujące słowa wychodzą z jego ust. Pytali nawet, czyż to może być syn Józefa? Wtedy Jeszua powiedział im: na pewno zacytujecie mi to przysłowie. Lekarzu, ulecz się sam. Słyszeliśmy o tym wszystkim, co się działo w Kwar Nahum, więc teraz zrób to tu, w swoim rodzinnym mieście. Otóż to, powiedział, mówię wam, że żaden prorok nie jest uznawany w swym rodzinnym mieście. Mówię wam, że tak jest. Kiedy Eliahu był w Izraelu i niebo zostało zamknięte na 3,5 roku, także cała ziemia cierpiała dotkliwy głód, było wiele wdów. Ale Eliahu nie został posłany do żadnej z nich, tylko do wdowy w Carfat w krainie Cydońskiej. Wielu też było ludzi cierpiących na Caraat w Izraelu za czasów proroka Eliszy, lecz żaden z nich nie został uzdrowiony, ale tylko Naaman, Syryjczyk. Po tych słowach wszystkich w synagodze ogarnęła wściekłość. Wstali, wyprowadzili go z miasta i zawlekli na skraj skały, na której wznosiło się ich miasto, chcąc go zrzucić. Lecz on przeszedł przez sam środek tłumu i oddalił się. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. <clears throat> Moi drodzy, ta dzisiejsza Ewangelia, ona jest podobna, kontynuacją troszeczkę tego, co było tydzień temu w niedzielę. W niedzielę pamiętamy też te słowa, o których papież Franciszek mówił, że dziś spełniły się te słowa, że dziś wypełniają się słowa Pisma Świętego. I również dziś Pan poucza nas o tym, że my, tak jak i On, dziś możemy być odrzuceni przez najbliższych. Jezus jest w swoim mieście, w Nazaret, tam się wychował, tam go znali, znali Miriam, znali Józefa, więc świętą rodzinę i tam doświadcza właśnie tego odrzucenia tylko dlatego, że powiedział, no właśnie, że wypełnia się to wszystko na waszych oczach, że jeśli nie przyjmiecie tego słowa, to będziecie narodem odrzuconym, będziecie ludźmi, którzy będą doświadczać ciemności. Taka jest właśnie istota tego, że Jezus przyszedł. Jezus przychodzi po to, abyśmy mieli światło w swoim sercu. I moi drodzy, tak samo jak tam w Nazaret, tak samo i w naszym życiu. Pan Jezus przychodzi przez różne sytuacje. Przychodzi, poucza nas, mówi do nas. W tych skrajnych sytuacjach ludzie chcą po prostu zabić tych, którzy głoszą Słowo Boże. To są takie sytuacje, jak chociażby z minionego tygodnia we Francji, gdzie pewien muzułmanin przyszedł do kościoła, szukając księdza po to, żeby go zabić. Na szczęście został udaremniony ten atak nożownika. Więc to dzisiaj wypełnia się na naszych oczach, że słowa Jezusa budzą sprzeciw, budzą nienawiść. Ale Pan Jezus nigdy nie może zostać zabity, dlatego że jest Bogiem, dlatego że zmartwychwstał. I nawet jeśli, tak jak mówi, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciała, że was też mogą zabić, ale duszy waszej nie zabiją. Bójcie się tego, który może wtrącić was do piekła. Tego się bójcie. Bójcie się tego stanu. Więc Pan Jezus dzisiaj również przechodzi przez nasze miasta, przez nasze wioski, przez nasze rodziny i chce nas pouczać. Wchodzi jak do siebie. To dzisiejsze Nazaret to jest twój dom. On tam nie jest gościem jakimś, który przyjechał jak ciocia z Ameryki. On tam jest u siebie. Nasz dom, nasza rodzina, Polska i każdy inny kraj jest Jego. On jest w Nazaret, jest u siebie. I w tym Nazaret, w tej rodzinie, czy w tej ojczyźnie, czy w Polsce, może budzić wściekłość. Tak jak tutaj ten tłum, ci ludzie, którzy go słuchali, nagle wpadli w szał. Po prostu Zaczęli, tutaj właśnie szukam tego fragmentu, to jest 28 werset. Po tych słowach wszystkich w synagodze ogarnęła wściekłość. Ludzi dzisiaj też ogarnia wściekłość, może nawet w twoim środowisku, ale też i nie patrzmy na środowisko, nas też często ogarnia wściekłość, że Bóg czegoś od nas wymaga, że czegoś od nas chce, a my już nie mamy na to ochoty. Albo ogarnia nas wściekłość, że Bóg nas nie wysłuchuje, że jest gdzieś daleko. I w tych skrajnych sytuacjach chcemy tak samo wstać, wyprowadzić Jezusa z miasta, wywlec na skraj skały i zrzucić Go. Wynoś się, odejdź od nas. Ale Jezus, tak jak już tutaj powiedziałem, nigdy nie może być zabity. Może jedynie oddalić się od nas, tak jak tutaj, lecz On przeszedł przez sam środek tłumu. To nie jest, że On gdzieś uciekł, On się wywinął, On tam gdzieś znalazł jakieś boczne wyjście ewakuacyjne. Nie, przeszedł przez sam środek tłumu, żeby wszyscy widzieli, każdy. W sam środek jest najczęściej tym miejscem, w którym wszyscy mogą zobaczyć. Każdy ma taką samą możliwość. I przechodzi i oddala się. Może się oddalać również od naszej rodziny, ze względu na nas, że go wyrzucamy. Nie ze względu na to, że on ma taki kaprys, że jednych umiłował, a drugich nie. Ale ze względu na to, że go odrzucamy. I na ten czas on nie będzie robił nic na siłę. On po prostu oddali się spokojnie i pójdzie. Oddali się też od kraju, od Polski, może się też oddalić. Może odebrać właśnie kapłanów, tych, którzy głoszą, głosicieli, bo jest ich coraz mniej w seminariach, jest ich coraz mniej na parafiach. Sami to obserwujecie być może, że kiedyś, kiedy było jeszcze 2, 3, 4 księży, 5 księży na dużych parafiach, dzisiaj jest właśnie już o kilku mniej. Może się oddalać. Może się oddalić ze względu na nasz upór, na naszą zatwardziałość, że wtedy, gdy nas prosi, bądźcie święci, bo święty jest Ojciec, że kochajcie, że przebaczajcie, że nie bądźcie zachłanni, bądźcie chciwi, nie cudzołóżcie. Módlcie się codziennie, abyście nie ulegli pokusie, nieustannie. A nas ogarnia wściekłość, że od nas czegoś chce, a my się przecież chcemy bawić, my się przecież chcemy nieustannie bogacić. No to odejdzie, oddali się i pójdzie sobie. Mamy wybór. To my decydujemy o tym, ile błogosławieństwa Pan wleje w nasze serca, tak jak kran. Ty decydujesz, woda leci nieustannie, ale Ty odkręcasz i Ty zakręcasz. Tak samo jest z Jezusem Chrystusem. Więc nie pozwalajmy, aby oddalał się od naszych serc, od naszych rodzin, od naszej ojczyzny i od tego świata, którego tak bardzo odrzuca. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Bardzo wszystkim dziękuję, życzę błogosławionej niedzieli i do zobaczenia jutro, oczywiście, jeśli Bóg da, z Panem Bogiem.